The Thaumaturge ma ubogą rozgrywkę i wygląd pierwszego Wiedźmina, ale pod tą warstwą skrywa się naprawdę przyjemna gra, oferująca wiele smaczków i wybijająca się ciekawą fabułą. Zapewne The Thaumaturge czy też bardziej po polsku, taumaturg szybko zyska obrońców, którzy będą podkreślali, że tutaj najważniejsza nie jest grafika czy gameplay, tylko fabuła. Mogę zgodzić się z takimi głosami, ale nie zmienia to faktu, że produkcja od polskiego studia Full Theory ma trochę za uszami. A choć jej serce bije w szczególności dla polskiego gracza, mogłaby do nas trafić w lepszym stanie. To dobra gra, być może rozpoczynająca cykl o przygodach Wiktora Szulskiego, ale tak niedopracowana pod względem rozgrywki, że ostatnie godziny z nią potrafią być deczko męczące. Już demo przypominało mi pierwsze. Wiedźmina. Początek akcji zabiera nas w wiejskie rejony, które są krótkim przystankiem przed taumaturgowym odpowiednikiem Wyzimy, czyli Warszawą. Mamy tam okazję wejść w świat zabobonów i poznać brudne sekrety lokalnej społeczności. Zdolności Wiktora Szulskiego, tytułowego taumaturga, mocno przypominają tryb detektywistyczny Geralta. Tu też sprawdzimy poszlaki, a za pomocą magicznych ruchów dłoni przekonujemy rozmówcę do swojej racji. Wiktor potrafi też odczytywać emocje z przedmiotów, czy podążać za myślami ludzi. Zażegnuje też problemy wynikające z trawiących ludzi skaz. Przywary takie jak duma czy gniew przyciągają bowiem niebezpieczne istoty zwane salutorami. Gdy w końcu pokonamy danego salutora, przejmujemy nad nim kontrolę i sami wykorzystujemy jego zdolności w turowej walce. Tu z kolei The Taumatercz bliżej do serii Shin Megami Tensei. Demoniczne istoty należą do różnych kręgów kulturowych. Spodziewajcie się IG narodem z baśni Tysiąca Jednej nocy i stworzeń należących do mitologii słowiańskiej. Otwiera to spore pole do popisu, ale bardziej na przyszłość, bo w pierwszej grze salutorzy nie zostali dobrze zarysowani, nie mają więc aż tak dużego wpływu na fabułę. Lwia część wydarzeń w grze rozgrywa się w Warszawie, która otwiera się przed nami stopniowo. Zwiedzamy kolejne dzielnice miasta skrywające szereg rozmaitych sekretów i parę zadań pobocznych. To początek XX wieku. Choć sceneria będzie się różnić od tego co znamy, polscy gracze z pewnością docenią miejsce akcji. Na każdym kroku skrywa ono na które wyłapią przede wszystkim ludzie wychowani w naszej kulturze, od choćby do lalki Bolesława Prusa, ale to tylko drobny przykład. W mieście znajdziecie numery kuriera warszawskiego przybliżającego rozgrywające się tu wydarzenia. Poznając miejskie tajemnice i badając pozostawione ślady, poznajemy codzienne życie mieszkańców miasta. A to ktoś jest fantastycznym opowiadaczem anegdot, a to ktoś organizuje pokaz nowej technologii zwanej filmem, a to pewna grupa urządza sobie karcianą rywalizację. Zanim dotrzemy na miejsce takiego wydarzenia, musimy poznać kilka poszlak, wysnuć własne spostrzeżenia i wnioski. Niestety tego typu miejskie tajemnice mają wymiar jedynie tekstowy, uzupełniony co najwyżej rysunkiem sytuacji. Wiktor co prawda wchodzi do środka, do pomieszczenia, ale dostajemy jedynie krótkie streszczenie tego jak bohater spędził kolejne godziny. W efekcie zostajemy z boku i patrzymy na warszawskie słodkości tak jakby przez szybę na wystawie. To przyjemna forma zbieractwa, jednak potencjał miejskich sekretów został w ten sposób trochę zmarnowany. W grze znajdziemy sporo nawiązań zarówno do epoki, jak i do współczesnej popkultury. W dialogach i krótkich powiedzonkach mieszkańców Warszawy nie można dostrzec humorystyczną nić, co nadaje obrazowi miasta mniej formalnego charakteru. Ta umaturga trawi jednak poważna choroba, choroba martwego świata. Przede wszystkim brakuje udźwiękowienia wypowiedzi mieszkańców, które słyszymy w trakcie eksplorowania lokacji. To generuje niezręczną ciszę. W połączeniu z niedopracowanymi tajemnicami wybija to z imersji. Niewykorzystany został również rytm dobowy. Mechanika czekania na odpowiednią porę dnia staje się szybko uciążliwa przez ilość wymaganego klikania, a tylko tak poznamy tajemnice przypisane do konkretnej pory dnia. Irytują też interakcje, w jakie może wdać się główny bohater. Otóż niemal każde wejście w dialog z mieszkańcami kończy się walką. Zazwyczaj niczego nie da się rozwiązać przy pomocy perswazji, dobrze poprowadzonego dialogu czy przyznania racji oponentowi. To jest aż nienaturalne, że tyle osób wdaje się w bezsensowną bójkę z Wiktorem tylko po to, żeby zebrać od niego Oklep. No i może przychylniej bym na to patrzył, gdyby nie słabość systemu walki. Bitki cieszą tylko w pierwszych godzinach rozgrywki. Starcia odbywają się w systemie turowym, a odkrycie jakie techniki pozwalają odnieść zwycięstwo przychodzi banalnie łatwo. Skuteczność takiej metody sprawia, że starcia szybko stają się monotonnym obowiązkiem. Nic w nich nie zaskakuje, a o sukcesie decydują wyrobione automatyzmy. Do tego animacje podczas starć są niemożliwe do pominięcia. Mimo, że to krótkie scenki, to oglądane w dużej ilości autentycznie irytują i marnują czas. Same ataki prezentują się co najwyżej średnio, nie widać w nich dynamiki i ciężaru uderzeń. nie też nie oddaje należycie siły zadawanych ciosów. Co gorsza, w Thaumaturge nie stajemy naprzeciwko choćby jednego sensownego przeciwnika. Cały czas atakują nas zwykli ludzie pozbawieni jakichkolwiek specjalnych zdolności, bardzo często totalnie anonimowi. Jedynym urozmaiceniem okazuje się to, jakiej broni akurat używają. Nawet gdy przenosimy się do innego wymiaru, i walczymy z salutorami, to tak naprawdę nasyłają oni na nas tych samych zwykłych wrogów albo z rzadka postaci fabularne. Po prostu każdy z nich jest udekorowany czerwienią i krwią, nikt jednak nie używa charakterystycznych zdolności. Wspomniani salutorzy co kilka tur zsyłają co prawda na nas różne kary, jednak nie uczestniczą bezpośrednio w starciu. Monotonia wdziera się tym bardziej, że pozostałe czynności, jakie wykonujemy w grze, też do najbardziej rozwiniętych nie należą. A przypomnę, że Taumaturg to gra nawet na 30 godzin zabawy. No dobrze, weźmy teraz pod lupę rozwój postaci. Pewnie pomyśleliście, że trzeba zdecydować się na jedną z kilku kategorii taumaturgii. Jeśli jednak skrupulatnie podchodzimy do wykonywania zadań, to punktów starczy na prawie wszystkie umiejętności i bonusy przewidziane w ramach drzewka rozwoju bohatera. Najrozsądniej szkolić Wiktora mniej więcej równomiernie w słowie, sercu, myśli i czynie. W ten sposób uzyskujemy dostęp do większej liczby spostrzeżeń podczas eksploracji, a każde spostrzeżenie to więcej doświadczenia, a więc i kolejne punkty do wydania. Swobody zaznamy jedynie w ulepszeniach poszczególnych zdolności. W pewnym momencie także realizacja zadań pobocznych i głównych stała się dla mnie nieco nużąca. Dobija martwe miasto i ekrany ładowania, no bo każde pomieszczenie jest oddzielną lokacją, i gameplay staje się rutyną. Detektywistyczna warstwa sprowadza się do przeczesywania wszystkich zakątków i poznania każdego tropu. Konkluzję bohater wyciągnie już sam. Ubogość tej rozgrywki daje w kość szczególnie na późniejszych etapach gry, a jedyną atrakcją pozostaje fabuła i klimatyczne znajdźki. Na szczęście historia w The Tumaturch stanowi miłą odmianę od bohaterskich wyczynów związanych z ratowaniem świata. Wiktorem kierują osobiste pobudki, a my powoli zgłębiamy jego relację z ojcem, no i jego przeszłość. Możemy przyjąć na barki pewną odpowiedzialność, kierować się egoizmem albo podążać w ryzykownym kierunku. Co prawda ta nieliniowość uwypukla się dopiero w końcówce, ale wątki możemy rozstrzygnąć na kilka sposobów. Sama tytułowa taumaturgia w moim odczuciu wymaga doprecyzowania, ale stosunki z innymi postaciami i polityczno-historyczna otoczka zdają egzamin. Twórcy zapełnili nam czas zarówno łotrzykowskimi wypadami, czy popijawami i bankietami, ale też współpracą z walczącymi o niepodległą Polskę socjalistami. Smaczki z różnych kultur i zabawa rozrywkową konwencją mogą zostać docenione przez szersze grono odbiorców. Pochwalić muszą też sarkastyczne, żartobliwe, a nieraz i wulgarne dialogi. Przewijają się w nich archaiczne sformułowania, dobrze oddające klimat minionej epoki. Bohaterów gry też da się polubić. Mają w sobie coś ludzkiego. Nigdy nie są to idealne relacje, a na przestrzeni gry poznajemy wystarczająco dużo osób, by zadomowić się w tej alternatywnej rzeczywistości. Widzę tu zresztą przestrzeń dla dalszej opowieści i pociągnięcia znajomości dalej. Mam jedną prośbę: niech Wiktor Szulski wróci jeszcze raz, lecz z bardziej emocjonującymi walkami, pogłębioną taumaturgią, najbardziej imersyjnym, żyjącym i w pełni udźwiękowionym światem. Trochę narzekam, ale to przyzwoite otwarcie przygód naszego taumaturga. Chcę więcej, jednak drugi raz podobnie ubogie rozgrywki nie zdzierżę.